Hejka, to Kingwin. Przed wami kolejny odcinek ze Star Stable i odbieramy dzisiaj kolejną druidzką nagrodę. A zatem nie przedłużając, zaczynajmy. Dobra, no to niszczymy machinę Dark Core. Dzisiaj jest aktualizacja, więc będę nagrywać po prostu... Dzisiaj nagram dwa odcinki. Ale no w sumie to żaden problem. Okej. To ten tor, co był dzisiaj w aktualizacji, też nagrałam już do niego odcinek. Ten odcinek pojawi się zapewne nie dzisiaj, w sensie ten, co teraz nagrywam. On się pojawi... Nie wiem, dlaczego nie mogę znaleźć. O to. On się pojawi zapewne jutro, pojutrze, więc jeżeli komuś coś teraz nie pasuje z tą aktualizacją, to nagrywam to w środę, a wrzucę później po prostu. No. To dzisiaj nie będzie na pewno rozmów z Rhiannon. Dzisiaj będzie raczej tylko ta książka, dalszy ciąg jakby tej opowieści. A więc no. Na Instagramie Star Stable dodało takie, ym, nie wiem jak to nazwać, no ale y, o, co to jest? Przecież wcześniej tu nic takiego nie latało. No, na Instagramie Star Stable dodało takiego konia y, z różnymi runami, coś takiego. I właśnie y, tam pisało, że coś w stylu, że co by się stało, gdyby kamienie runiczne na Jorviku ożyły. I jestem ciekawa, czy to jest zapowiedź czegoś nowego, nie wiem, fabuły czy coś tego rodzaju, czy po prostu tak sobie napisali. Bo jeśli to jest zapowiedź fabuły, to mega. Bo serio, to jest coś takiego, że jakby tam pisze, że na Jorviku jest dużo kamieni runicznych i co by się stało, gdyby one ożyły. I był taki koń. I serio, ciekawe, czy to będzie coś miało z tym wspólnego, czy coś się za tym kryje, czy po prostu to jest takie zwykłe, takie po prostu. Mówię, ja mam nadzieję, że to będzie coś, Albo że przynajmniej na przykład taki koń będzie do kupienia. Też bym bardzo chciała to zobaczyć. No a w przyszłym tygodniu będą już te... te Gotlandy. O, właśnie, nie potrafiłam się wysłowić. Kuce gotlandzkie przyjdą na, do Jorviku i ja zamierzam sobie kupić jednego przynajmniej. Może kupię więcej. Ale no jednego na pewno kupuję. Mam nadzieję, że w krótkim czasie po tym nie dodadzą jakiegoś magicznego, bo <laughs> mnie już nie będzie stać. A nie będę raczej dokupywać Starcoinsów. Znaczy najgorzej byłoby, gdyby y, dodali tego runicznego później, bo naprawdę chciałabym go kupić, a nie byłoby mnie go, na niego stać. A dzisiejsze to poszło nam szybko, więc tak, od razu mój koń osiągnął nowy poziom. Stwierdziłam, że będę jeździć na kucyku, żeby wbić mu piętnasty level. I tak jak mówiłam, mamy tu książkę. Okej. A później będzie torba. U, archiwum druidów i dziewczyna rozmawiająca z koniem są dwie różne rzeczy. Dar Aiden i jazda duszy. Gdy w dawnych czasach Aiden się dla nas poświęciła, dała nam najwspanialszy podarunek – miłość. Aiden roztarła swą duszę na dwie połowy. Jedna trafiła do ludzi, druga do koni. Dzięki poświęceniu Aiden, gdy dusze konia i jeźdźca splatają się w jedno, ich więź jest silniejsza, a miłość potężniejsza niż jakakolwiek inna siła na ziemi. Oto dar Aiden, który przenika wszystkie istoty żywe i jest obecny na Jorviku. O wspaniała Aiden, bądź błogosławiona, daj nam się rozkoszować Twoim światłem opromieniają- opromieniającym nas zwykłych śmiertelników. Pamiętam pierwszy raz, gdy Aiden pokazała mi swój dar. To była, to było pewnego późnego letniego wieczora. Niebo miało odcień indynu i bursztynu. Chłodny wiatr rozwiewał mi twarz, mi włosy na twarzy, przechylając złote kłosy pszenicy kołyszące się u mych stóp. Ciesząc się przyrodą Jorviku, pomyślałam z wdzięcznością o pięknie, które ta wyspa zawdzięcza Aiden. Czułam, że mój koń, Meadow, przesuwa ciężar swego ciała, chcąc ruszyć w dalszą drogę. Pogalopowaliśmy naprzód i w tej właśnie chwili dar Aiden nas przeniknął. Był niczym coraz jaśniejsze światło, które zawsze w nas było, jak słońce chowające się za kłębami chmury. Lecz teraz obłoki już się rozstąpiły, a ja i Meadow cieszyliśmy się blaskiem i ciepłem, które nasilały się pod wpływem naszego wzajemnego szacunku i zaufania. Nasza więź jest nierozerw- nierozerwalna. Wtedy wiedziałam, wtedy wiedziałam tego późnego letniego wieczora, że Meadow był moją bratnią duszą.
Ależ ja tęsknię za tymi letnimi dniami z, mo- z mojej młodości. Na czym to ja skończyłam? A tak. Więc gdy jedziesz konno, czujesz wiatr we włosach, wdychając jorwickie powietrze i stanowiąc ze swoim wierzchowcem całość. Moc i światło Raiden przenika i ciebie, i twojego wierzchowca. Druidka Arabella, opiekunka dzikich... Opiekunka druidzkich uczniów. Okej, czyli to było coś zupełnie nowego. Ciekawe, kim jest ta Arabella i czy ją poznamy później. Czyli będziemy też zbierać inne książki. No dobra, ten odcinek był taki krótki. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to subskrybujcie, komentujcie, zostawiajcie łapeczki w górę. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Życzę miłego dnia lub nocy i cześć!